Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj, słuchajcie, przychodzę do Was z filmikiem, który myślę większość z Was zainteresuje, czyli najlepsze pięć kryminałów, jakie przeczytałam do tej pory w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, plus kilka niespodzianek i konkurs dla Was z trzema książkami do wygrania, więc mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was interesujący. Więc żeby już nie przedłużać, zaczynamy. I słuchajcie, o, czekajcie, najpierw tylko odłożę dla Was prezent, widzicie, znikam i pojawiam się. <laughs> Słuchajcie, wybrałam, było mi dosyć, wybierając dla Was kryminały, zorientowałam się, że w tym roku, mimo tego, że przeczytałam już, słuchajcie, prawie sto książek, to przeczytałam mało kryminałów e, i to takich, które naprawdę gdzieś tam zostawiłyby u mnie ogromne wrażenie, czyli większość była, było ich sporo, ale większość była, no chyba już za dużo tego czytam, podobnych do siebie. Nawet powiem Wam, w jednym miesiącu to miałam tak, że chyba cztery kryminały miały bardzo podobny motyw i konstrukcję taką fabuły. No więc było mi dosyć ciężko i jak już wybrałam, słuchajcie, te najlepsze, czyli te, którym dałam najwyższą ocenę, to okazało się, że jednak to są tacy, no już moi chyba ulubieni autorzy i może już trochę inaczej ich oceniam. E, aczkolwiek to nie tylko ja, bo też inne oceny wskazują na to, że są to e, dobre kryminały. E, ale tak jak mówię, zaczynamy. Pierwszy kryminał, który przeczytałam i który na pewno będę pamiętać, no to jest Przemysław Piotrowski, Smolarz, e, kontynuacja Igora Brudnego. Nie czytałam tej kolejnej Anubis, natomiast czytałam Smolarza i powiem Wam, że Smolarz wywarł na mnie tak samo duże wrażenie jak pierwsza część o Igorze Brudnym. Mamy tutaj mrok, ten taki znany u Przemysława Piotrowskiego. Mamy taki brud, który nas oblepia, ale i powiem Wam, że może być to dosłownie, czyli brud taki cielesny, ale brud też taki wewnętrzny, taki, który oblepia naszą duszę, serce, umysł. Ten Coś, co nas przytłacza. Krótko fabuła to Igor Brudny jedzie w Bieszczady, trochę odpocząć, odciąć się od wszystkich poprzednich wydarzeń, ale nawet tam natrafia na skomplikowaną sprawę, gdzie teraźniejszość miesza się z przeszłością, z przeszłością brutalną bardzo, dotyczącą czasów drugiej wojny światowej, traktowania no, tam Ukraińców, ale też Polaków i Żydów na tamtych terenach i jak traumy z przeszłości też owocują, tylko w takim negatywnym słowa znaczeniu w, w dorosłości, ale jak też przemoc i agresja eskaluje, jeśli zauważamy jakieś korzyści w tym dla siebie. Tak jak mówię, no taka duszna, mroczna powieść, ale myślę, że no, każdego wciągnie i powiązana z legendą o smolarzu w Bieszczadach. Kolejna książka, którą dla Was wybrałam, to jest Wiem o wszystkim Aleksandra Śmigielska. I powiem Wam, to jest chyba pierwsza książka tej autorki, którą przeczytałam, więc to może być takie zaskoczenie. I wybrałam ją dlatego, ponieważ cały czas też do niej wracam, gdzieś tam myślami, refleksją. Opisuję, do czego jesteśmy zdolni w imię miłości. W imię miłości rodzicielskiej, matczynej w szczególności. Ile jesteśmy w stanie zrobić, żeby chronić te nasze dzieci, żeby też ukryć prawdę, żeby czasami wziąć na siebie winy naszych dzieci. Bardzo też taka mocna, przejmująca i poruszająca książka, więc Wam polecam. Kolejne, no to autorka, którą myślę większość z Was kojarzy, która jest, no już ma swoje miejsce na arenie jakby tego polskiego kryminału i thrillera, to Izabela Janiszewska i Wrzenie. Powiem Wam, ja kupuję prawie no, większość książek Izy Janiszewskiej, bo to się czyta rewelacyjnie, to po pierwsze, ale po drugie zawsze te książki poruszają mnie i mają jakąś taką większą głębię. I podobnie jest tutaj we Wrzeniu, no to słuchajcie, powraca Larysa, czyli jedna z ulubionych bohaterek Izy Janiszewskiej, od, no też z trylogii, która no, Jakby zaczęła się, można powiedzieć, kariera taka pisarska Izy. I tutaj Larysa Luboń porzuca, porzuca swoją karierę jako śledcza i zaczyna karierę taksówkarki i, i pracuje w, właśnie jako mm, chyba w Uberze, z tego co, pamię-, co pamiętam. Głównie bierze sobie nocne dyżury, e, lubi właśnie jeździć nocą, no i pewnego razu do jej taksówki wsiada mężczyzna, z którego e, będzie musiała później rozwikłać zagadkę. Zostaje ona wplątana właśnie w taką intrygę, czyli mężczyzna zostaje aresztowany. E, on prosi ją o pomoc w udowodnieniu jego niewinności, czy naprawdę jest niewinny, czy jednak coś no, tam za sobą ma jakąś winę, czy może rzeczywiście i, i to Larysa pomoże mu się oczyścić z podejrzeń, ale kto w takim razie jest winny. To, co mi się najbardziej, słuchajcie, podobało, to oprócz tego nieustannej takiej akcji, oprócz utrzymania napięcia, świetnego stylu, jak to u Izy, to u niej właśnie jest ta taka, taka psychologiczna głębia i najfajniejszy, to według najfajniejszy, to źle powiedziane, taki um, motyw, który najbardziej mnie poruszył, to jest jak traumy z dzieciństwa właśnie eskalują i mają wpływ ogromny na nasze życie w dorosłości i jak my przenosimy te traumy i jak my powielamy schematy i zachowania naszych oprawców. Więc pod tym względem naprawdę świetnie to Iza opisała, więc Wam polecam. Kolejna to jest, no musiała się znaleźć, bo to jeden z moich ulubionych pisarzy kryminałów, Robert Małecki, Rumor. I tutaj wiele osób postrzega tą książkę, że ona nie jest taka w stylu Roberta, że to jest bardziej książka sensacyjna. Ja, słuchajcie, akurat się z tym nie zgadzam. Dla mnie ten, ta akcja w tej książce jest po to, żeby pokazać emocje, które targają naszego głównego bohatera, czyli Rumora.
I to jest chyba takie clue w tej książce. Natomiast oprócz tego, to właśnie powiem Wam, w tej książce czuć i słyszymy ten nieustanny wewnętrzny krzyk głównego bohatera, który stara się uchronić swoją zmarłą żonę przed jakimiś oskarżeniami i zrobi w imię tego dosłownie wszystko. Ale to jest też książka o męskiej przyjaźni, o trudnych relacjach między i przyjaciółmi, ale też między ludźmi, jak też one zmieniają się na przestrzeni lat, te nasze przyjaźnie. Mamy też tutaj trochę o świecie podcasterów, więc jeśli jesteście ciekawi, to ja Wam polecam. Ja tak jak mówię, ja głównie czułam ten taki wewnętrzny krzyk i ta akcja to tylko potęgowała mi ten wewnętrzny krzyk. Natomiast wiem, że wiele osób czyta to jako po prostu książkę sensacyjną. I dwie takie moje perełki na koniec. Pierwsza to nie jest może kryminał stricte, więc tak go tutaj dorzuciłam na dokładkę, bo chciałam pięć, ale ten właśnie tak dorzuciłam na dokładkę. Ale mm, to jest tak wielowymiarowa powieść. Powieść, która no, ma i wątek kryminalny i jest takim thrillerem psychologicznym, typowo psychologicznym. Jest tutaj też wątek, no, można powiedzieć, z powieści historycznej, ale jest tutaj ogrom, ogrom właśnie psychologii i są niesamowite portrety psychologiczne bohaterów. I to jest Ewa Przydryga i Perseidy. O tej książce mówiłam też więcej na filmiku, gdzie porównywałam Perseidy i Równonoc. Mi Perseidy zdecydowanie jakby bardziej przypadły do gustu i one na mnie wywarły ogromne wrażenie. Ale jak, jak mówię, jeśli chcecie poznać szczegóły, to zapraszam Was do tamtego filmiku. Naprawdę, słuchajcie, jest to tak wielowymiarowa powieść, taka tu jest głębia psychologiczna, tyle tu jest wątków, że myślę, że tutaj każdy odnajdzie coś dla siebie. Więc pod tym względem gorąco, gorąco Wam polecam. I ostatnia książka, która jest zaliczana do kryminału, ale jest to bardziej Kryminał sensacyjno-przygodowy, o tak bym to nazwała, z wątkami historycznymi, czyli widzicie, taka trochę hybryda, ale autora, który jest mistrzem w, w tym gatunku, czyli Maciej Siembieda i jego najnowsza książka Sobowtór z cyklu z Jakubem Kanią. I powiem Wam, książki Macieja Siembiedy są takie, są tak napisane, że ja no, kupuję je w ciemno i dla mnie czyta się to zawsze z ogromną, ogromną przyjemnością, ze względu, tak jak mówię, i na ten niesamowity styl, ale też na fabułę, która wciąga od pierwszych stron. Od tych książek dosłownie nie można się oderwać. Jesteśmy tak wciągnięci no, w całą tą intrygę, śledztwo to właśnie kryminalne, no, tutaj Jakuba Kani, wcześniej prokuratora I P N, a teraz można powiedzieć śledczego w towarzystwie ubezpieczeniowym. I tym razem mamy sporo wątków o fałszerstwie obrazów, no i o takim najsłynniejszym i takiej legendzie, która krąży, czyli o Gemello, który malował tak jak prawdziwy, czekajcie tylko, żebym, no właśnie teraz i teraz wyleciało mi z głowy, Holbein, <laughs> tak jak prawdziwy Holbein, czyli malarz renesansu. No i tutaj jest taka legenda, że nagle od końca, to można powiedzieć od czasów napoleońskich, czyli tam dziewiętnasty wiek, dwudziesty, no i nagle mnóstwo Holbeina się pokazało, no i że jest to taki Gemello, czyli ten Holbein w innej skórze. Jak też, jak też Holbein, czy tam Gemello może żyć dwieście lat, no to też tutaj możecie się dowiedzieć, ile jest w tej legendzie prawdy, czy rzeczywiście większość obrazów albo jaki procent obrazów w muzeach i kolekcjach jest fałszywką, a no, jest pokazywany jako obraz oryginalny. Ile jest prawdy w tym, że wcześniej w Muzeum Czartoryskich rzeczywiście był obraz Holbeina, a teraz po latach okazało się, że jednak Holbeinem nie jest. Więc tutaj na te wszystkie zagadki to macie w książce Macieja Siembiedy. Tak jak mówię, no, czyta się to rewelacyjnie, więc gorąco Wam polecam. I to tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o takie najlepsze, no, najlepsze kryminały, jakie w tym roku przeczytałam.
A teraz coś dla Was. Może nie mam akurat tych kryminałów, ale słuchajcie, jeśli, tak jak Wam pokazywałam, Macieja Siembiedy, a tutaj słuchajcie, każda książka to jest majstersztyk, to mam dla Was do wygrania Macieja Siembiedy Orient, czyli wcześniejszą część o Jakubie Kani. Książka, słuchajcie, nowiutka, specjalnie dla Was. Akurat kupiłam jeszcze zanim była po prostu premiera Sobowtóra. Kolejne to jest thriller medyczny, czyli jeśli lubicie thrillery medyczne, to tutaj autor, który też jest lekarzem, Robin Cook, Nocny dyżur, też dla Was do wygrania. I ostatni, czyli jeśli lubicie mocniejsze e, takie kryminały z nutką e, prawie że horroru, e, to e, tutaj przerażająca wizja bez wody według Grahama Mastertona, Susza. E, więc dla Was te trzy książeczki do wygrania i e, pytanie konkursowe bardzo proste, czyli jaki najlepszy kryminał przeczytaliście w tym roku? Piszcie polecajki, albo jeśli nie w tym roku, no to jaki kryminał polecacie dla mnie do przeczytania i napiszcie też, która książka Was zainteresowała i te wybiorę trzy osoby i każda otrzyma po jednej książce. Więc mam nadzieję, że no, będzie jak najwięcej tych polecajek dla mnie. Tak jak mówię, piszcie w komentarzu, bierzcie udział w konkursie. No i konkurs, słuchajcie, potrwa do mm, przyszłej soboty i w niedzielę ogłoszę wyniki i wtedy się już będę kontaktować prywatnie z osobami, które wygrały. Więc to tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia, słonecznego, żeby jak najwięcej słońca było, bo już mam dosyć tego deszczu. No i wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam i do zobaczenia.